Niewyspaną noc.
Niewyspana noc, spadnijmy na kola. W sumie to mógłbym ci kolendę nawet zaśpiewać.
Jezu, jeszcze kolendy. No tak, w końcu mamy środek lata, prawda? Jaka piękna zima tego lata. No, weź to. I to też. O, udało się ich pokonać. <clears throat> I znalazłam zbroję. I to dobrą. Bardzo dobrą. Srebrną. Dużo to się nie zmieniło. Uuu, jaka ładna. Dobra, idziemy. Uciekamy stąd! No, jeszcze ten idiota, no chodź tu. No, położył się. Odpoczywa. Wieczny spoczynek. Suń się. Ile tu kruków lata? Skąd kruk na pustyni?
Mam tu kołysankę przecież napisaną dla ciebie gdzieś.
O.
Bella. Gdzie to ona to była?
Nie wiem.
Pod ręką miałem.
Pod ręką. Już nie masz ręki, rozumiem. O, wróciłeś!
Cieszysz się?
Bardzo się cieszę. Eee... <laughs> Wyraziłam moją radość. Eee... Dobra, dobra, udało się wykonać misję, bla, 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 wystarczy. Nie będę tego tłumaczyć wszystkiego, bo chyba że ktoś chce, no. Jak ktoś bardzo tego chce, to mogę tłumaczyć wszystko. Uuu, świecą mi się spodnie, dlaczego? <laughs> Boże, jak to wygląda, że diablico. A jeszcze posprzedaję te przedmioty, to nie ma sensu. Chodź tu. Wygląda, jakby miała buty żołnierskie na sobie. Kij. Pasek. Wyrzucaj ten pasek. Brzydki pasek. Fu. Nie masz eliksirów nowych? Ty zdrajco. Jak możesz nie mieć eliksirów? No, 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 no.
Zbij go za to, zbij go za to.
Nie mogę niestety. Nawet wy-, wykastrować też nie mogę. Hmm, obrażam się. Co to? E, o tak, o to uwielbiam, to jest świetne. I to używałam przy wszystkich cięższych przeciwnikach. To jest doskonałe. Świetna rzecz. Jak na przykład nie mogłam kogoś pokonać, bardzo silny był, nie będę spoilerować dokładnie kto albo co, to e, ja stawałam za skałą, że mnie nie widział, a ten właśnie to coś atakowało go samo. I tak wiesz, rzucałam to zaklęcie. Trwało to godzinę, ale przynajmniej go pokonywałam. Bardzo dobry patent. Bardzo dobry, bardzo dobry. O, coś idzie na mnie.
Nie tak.
Jezu, co to jest?
Nie, ja, ja się nie odważę na tą kołysankę.
O, właśnie takie coś. I to będzie teraz naparzać mi. Młoha.
<laughs> Młahaha, kocham to po prostu, młaha.
Młoha. Młoha. A teraz zabijcie ich. Nie, to jest świetna maszynka po prostu. Do zabijania. Ale ma buzię. Ale otwór gębowy. Zielony.
Jezu, nie wiem, co on je. Wilbur.
Może króliki?
Króliki nie są zielone.
<laughs> Kocham takie...
Ale króliki nie są zielone!
Nie mogę.
Chyba że masz jakiegoś królika zielonego. W Simsach ponoć można mieć sierść zieloną, ale królików nie ma. No to już. O co to jest?
A widzisz.
Co to jest? A tego nie widziałam nigdy. Co to jest?
Espektro.
Wiem, duch, ale co to jest?
No, Espektro.
<laughs> Spektropatronum, tak? Obrażam się. To jest Miss Par- O!
Bella, to chcesz kołysankę teraz, czy, czy po nagrywaniu?
Po nagrywaniu. Sobie posłucham.
Czemu?
A chyba że chcesz, no proszę bardzo, śpiewaj, ja będę teraz milczeć.
<laughs> Ja jestem bardzo odważny, jeżeli chodzi o, o publiczne śpiewanie.
Zauważyłam. To proszę bardzo, jak chcesz.
Szczególnie, po, szczególnie pod wpływem, to znaczy szczególnie gdy mam dobry humor.
Tak. <laughs> Tak, oczywiście. A dobry humor spowodowany?
Yy, yy, na przykład wyspaniem się, <laughs> najedzeniem.
Konkretnie. <laughs> O, tak. Na jedzenie. Napełnieniem żołądka, tak?
Tak, czego to już nie powiem wam. No, nie jest to nic drożnego, na pewno nie jest to, nie jest to to, o czym myślicie.
O nie, no skądże znowu? No kto by tak pomyślał w ogóle, no. Nie. Abstynent. Który się znalazł. Ja zaraz zginę.
Boże, co to za kołys? Ja ją chyba pisałem rzeczywiście w, tą, w ten pamiętny dzień, kiedy nagrywałem ten film. Dobra. Nie, to, to jest taka, no, kołysanka, no.
Kołysanka dla wampirów.
No i Bella, <laughs> nie wiem, czy mnie nie wyrzucisz z tego, z nagrywania.
Kołysankowa. No, no to zaśpiewaj, zaś, no to zaśpiewasz po, bo teraz nie chcę cię na, sie, na ciebie krzyczeć.
To zaś...
O, odsuń się. Mówię, że zaśpiewasz po, spoko. Poczekam te pół godziny, czy ile tam zostało, nie wiem. Zaraz zobaczę. Nie mogę, bo walczę. Nie widzę stopera. No! No! Gin. Chodź. Co tutaj jest? Nie. Mamy jeszcze... No tak. Prawie dwadzieścia minut.
Ała!
Co sobie zrobiłeś znowu?
Przeciągnąłem się.
Boleśnie przeciągnąłeś się, matko święta.
Tak, mnie zawsze boli przy przeciąganiu.
Mm, to niedobrze, to starość się kłania. <laughs> Dobra, bez komentarza. Mm.
Jak nie w Diablo, to w Sacred ci będą obrażać, jak nie kartofel, to Aś.
Ja ciebie nie obrażam, ja mówię prawdę.
Ja mówię prawdę, no dziękuję ci bardzo.
<laughs> Żartuję.
Wiem, no wiem, no, wiesz, no ale wiesz, takie jakieś tuli-tuli na przeproszenie powinno być.
Jezu, co tu się dzieje, rany boskie. Jakie tuli tuli znowu, co to jakieś...
Nie oglądasz Teletubisiów?
<laughs> Nigdy.
Tulimy.
Nigdy nie oglądałam Teletubisiów, dzięki pani.
Kocham Teletubisie, o.
Widzę właśnie. Co zrobiło z twoją psychiką.
Tuli.
Chyba dlatego jestem taka nienormalna, bo ich nigdy nie oglądałam.
<laughs>
<laughs>
I nie nosisz torebki właśnie dlatego. Ja, no, a ja no...
Niebieski, tak, to pamiętam, to akurat z polityki pamiętam. O nie, nie mam eliksirów! O! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Jakim cudem, Bella? Przecież miałeś ich aż tyle, cały ekwipunek.
No właśnie się skończył ekwipunek. Jeszcze duch mnie goni! O, super. Ja stąd uciekam. Ja stąd spadam. Gdzie jest miasto? Tu jest miasto. O nie, no jeszcze strażnicy. A dobra, to się zajmiecie tym. Ej, no, ły, ile ich jest? O matko! Jak ja mam tam przejść niby? Cały most jest zastawiony. <clears throat> No, zostawcie mnie! Co za... Co za... Nie powiem. Co? No chcę przejść! No puśćcie mnie, zostawcie mnie! Brzydkie fuje, fuj chmury! O nie, jeszcze z kimś gadam, niechcący. No! O Jezu. No. Opuszczam to miejsce. Raz i na zawsze.
A w sumie mogę teraz zaśpiewać to.
No to rób ta co chce ta, ale się zaraz wkurzę, jak zaczniesz tak kółko to powtarzać. Dlaczego on nie ma eliksiru?
<laughs>
<laughs> Nie ma eliksiru.
Za królika. Za klątwa na ciebie spadła.
Kurde. Gdzie są eliksiry? Co za głąb? Dlaczego nie ma eliksiru? No nie! Dobra, spoko, jestem spokojna. <clears throat>
Twoim jedynym ratunkiem jest królicza łapka, którą też musisz odciąć swemu.